Spróbujmy uporać się z przykładem A z ćwiczenia czwartego. Mamy iloczyn dwóch pierwiastków. To powinniście pamiętać z wcześniejszej edukacji, że pierwiastek z A razy pierwiastek z B, możemy to wciągnąć pod jeden pierwiastek i mamy A razy B. Tu od razu przypomnę wzór, który już wcześniej przypominałem, wzór na różnicę kwadratów, czyli A minus B, A plus B jest równe A kwadrat minus B kwadrat. No i te wzory warto znać na pamięć, nie, nie, nie wymnażajcie tego każdy razy każdy, albo przynajmniej pamiętajcie, gdzie one leżą w wybranych wzorach matematycznych. No to teraz tak, korzystając z tych dwóch informacji, które Wam zapisałem, spróbujmy zrobić przykład A. Jeżeli mam taki przykład, gdzie mam pierwiastek z dwóch plus jeden razy pierwiastek, pierwiastek z dwóch minus jeden, to mogę to włączyć pod jeden pierwiastek. No to włączę to pod jeden pierwiastek i napiszę pierwiastek z dwóch plus jeden w nawiasie pierwiastek z dwóch minus jeden. I teraz zobaczcie, to co pod pierwiastkiem, to jest nic innego jak, jak wasz wzór na różnicę kwadratów. Czyli teraz pod tym pierwiastkiem możemy sobie wrzucić pierwiastek z dwóch do kwadratu minus jeden do kwadratu. Czyli mamy pod pierwiastkiem pierwiastek z dwóch do kwadratu to jest dwa minus jeden, czyli mamy pierwiastek z jednego, czyli jeden. Zobaczcie, genialna sytuacja, jeżeli wpadnie się na to, co, co tam trzeba zrobić. Jeżeli tego nie zauważycie, to, to można się wpędzić w dość skomplikowane obliczenia zupełnie niepotrzebnie. No i zobaczcie, zobaczcie teraz na przykład C zupełnie analogicznie, czyli znowu, znowu mam pierwiastek z pierwiastek z siedem minus pierwiastek z trzech razy pierwiastek, pierwiastek z siedem plus pierwiastek z trzech. Wkładam to wszystko pod jeden symbol pierwiastka i mam dwa nawiasy. Pierwiastek z siedmiu minus pierwiastek z trzech razy pierwiastek z siedmiu plus pierwiastek z trzech. No to teraz lecimy pod symbolem pierwiastka. Mamy pierwsze do kwadratu, czyli pierwiastek z siedem do kwadratu minus pierwiastek z trzech do kwadratu, czyli pod symbolem pierwiastka mam siedem minus trzy. siedem minus trzy to cztery, czyli mam pierwiastek z czterech, czyli mam dwa. Zobaczcie, jakie, e, jakie fajne tak naprawdę przykłady, jak wie się, co z nimi zrobić. Dziękuję Wam bardzo.